Uwaga, wodór! To podcast o transformacji energetycznej, dekarbonizacji gospodarki i zrównoważonym rozwoju, czyli trendach, które coraz mocniej zarysowują się w naszym otoczeniu, w których wodór postrzegany jest jako paliwo przyszłości.
Jakub Pikulski.
I Paweł Trojanowski. Serdecznie zapraszamy do rozmowy o biznesie, polityce i zielonych technologiach.
Cześć Pawle. Jest to pierwszy odcinek naszego wspólnego podcastu Uwaga Wodór i na początek chciałem Ci zadać trochę podchwytliwe pytanie. Czy wodór uratuje świat?
Witaj, Jakubie. Faktycznie to pytanie, na które można udzielić różnych odpowiedzi, ale może najpierw ja ciebie zapytam, przed czym uważasz, że trzeba go ratować?
Rzeczywiście, pytanie uzasadnione. Można wymienić szereg globalnych zagrożeń, począwszy od szalejącej na świecie pandemii, przez kryzysy polityczne, migracyjne, konflikty zbrojne czy terroryzm. Ja jednak myślę tu o zagrożeniach ekologicznych i postępującej degradacji środowiska, o czym coraz szerzej dyskutuje się na arenie międzynarodowej, chociażby ostatnio w trakcie szczytu klimatycznego COP26 w Glasgow. Doprecyzuję więc moje pytanie. Czy technologie wodorowe pomogą światu w walce z globalnym ociepleniem?
Uważam, że tak, bo jeżeli mówimy o nośnikach energii innych niż prąd elektryczny, których wytworzenie i wykorzystanie może być nisko lub nawet zupełnie bezemisyjne, w skali globalnej nie widzę obecnie innej alternatywy niż wodór.
To bardzo ciekawe, ale mógłbyś powiedzieć coś więcej?
Żeby powstrzymać proces globalnego ocieplenia, powodowanego w dużej mierze emisją gazów cieplarnianych, głównie dwutlenku węgla, musimy ograniczyć, a w dalszej perspektywie w ogóle zaprzestać wytwarzania energii z paliw kopalnych, zastępując je bezemisyjnymi źródłami energii, takimi, których wykorzystanie nie będzie degradowało środowiska naturalnego. Wytwarzanie energii elektrycznej dla przykładu z wiatru albo ze słońca z pewnością jest jednym z podstawowych rozwiązań, ale nie wszystkie obszary gospodarki można łatwo i skutecznie zelektryfikować. Istnieje szereg ograniczeń związanych m.in. z magazynowaniem energii elektrycznej. Są także obszary takie jak transport ciężki czy przemysł hutniczy lub cementowy, które do swoich procesów nadal będą wymagały stosowania wysokoenergetycznych paliw. Jedynym znanym na chwilę obecną paliwem, dla którego istnieją już obecnie technologie umożliwiające jego bezemisyjne wytworzenie, przechowywanie i wykorzystywanie, jest właśnie wodór.
Pawle, żeby przyjrzeć się temu zagadnieniu w sposób uporządkowany, to mam taką propozycję. Ja będę wymieniał kluczowe aspekty związane z gospodarką energetyczną i paliwową, a ty będziesz opowiadał, jakie jest w nich miejsce wodoru.
No okej.
Zacznijmy może od paliw kopalnych: węgla, ropy naftowej i gazu ziemnego. Energię elektryczną i cieplną z paliw kopalnych uzyskuje się poprzez ich spalanie. Produktem ubocznym tego procesu są szkodliwe substancje zatruwające środowisko i powodujące efekt cieplarniany, takie jak dwutlenek węgla, tlenki siarki czy tlenki azotu. Powiedz, w jaki sposób uzyskujemy energię z wodoru i czy tutaj również uwalniane są do atmosfery jakieś szkodliwe substancje?
Energię z wodoru również głównie pozyskuje się w procesie jego spalania. Różnica polega na tym, że spalając wodór w ogniwie paliwowym, produktem ubocznym jest woda, najczęściej pod postacią pary wodnej, która jest tak czysta, że na przykład astronauci w statkach kosmicznych zasilanych wodorem wykorzystują ją do picia. Oczywiście para wodna jest również gazem cieplarnianym, ale natura świetnie radzi sobie z jej nadmiarem, upuszczając ją w postaci deszczu.
A czy poza ogniwami paliwowymi można spalać wodór również w innych urządzeniach?
Tak, wodór można spalać również w kotłach, silnikach tłokowych oraz turbinach gazowych, zresztą o konstrukcji zbliżonej do istniejących obecnie. W tym przypadku powstają jednak pewne ilości szkodliwych substancji. Silniki wymagają oleju do smarowania, który również ulega spalaniu. Spalanie wodoru w bardzo wysokiej temperaturze, jaka ma miejsce w turbinach gazowych, powoduje na przykład powstawanie tlenków azotu. Są to jednak problemy, nad rozwiązaniem których obecnie trwają na świecie intensywne prace w przemyśle i środowiskach naukowych. Można więc liczyć na to, że negatywne skutki spalania wodoru w urządzeniach innych niż ogniwa paliwowe zostaną w niedalekiej przyszłości w znaczący sposób zmniejszone.
Dodatkowo zasoby paliw kopalnych są ograniczone i nieodnawialne. Poza tym wydobywa się je ze skorupy ziemskiej, co dodatkowo degraduje środowisko. Jak na tym tle wygląda wodór?
Wodór jest najpowszechniej występującym elementem we wszechświecie. Jest m.in. źródłem energii gwiazd. Na Ziemi wodór również występuje obficie, jednak najczęściej w formie związanej, chociażby pod postacią wody, czyli H2O, czyli inaczej związku wodoru z tlenem. Ale występuje też pod postacią węglowodorów, czyli związków wodoru z węglem, jak na przykład metan CH4.
Czy znaczy to, że trzeba ten wodór jakoś z tych cząstek wydostać?
Wodór z wody wytwarza się w procesie elektrolizy. Do tego procesu potrzeba jednak znacznych ilości energii elektrycznej. Energii, która aby wytworzony wodór mógł być postrzegany jako w pełni ekologiczny, musi pochodzić ze źródeł odnawialnych, takich jak słońce, wiatr, geotermia, pływy albo fale morskie. Tak wytworzony wodór nosi miano wodoru zielonego. W tym miejscu należałoby zaznaczyć, że nie każdy wodór jest paliwem ekologicznym, a bardziej precyzyjnie mówiąc, istnieje szereg różnych metod wytwarzania wodoru. Niektóre z nich charakteryzują się nawet znacznymi poziomami emisji gazów cieplarnianych. Metody takie bazują najczęściej na wytwarzaniu wodoru właśnie z paliw kopalnych. Taki wodór najczęściej nosi miano szarego lub czarnego.
Tak, metody wytwarzania wodoru to jest bardzo szeroki temat, który myślę, że rozwiniemy w przyszłych odcinkach. Przejdźmy może zatem do kwestii zasobów. Występowanie paliw kopalnych jest lokalne. Istnieją kraje eksportujące ropę i gaz ziemny, jak chociażby Rosja, Norwegia czy kraje Zatoki Perskiej, oraz kraje będące importerami, takie jak chociażby Polska. I w związku z tym w pewnym sensie uzależnione gospodarczo i politycznie od innych państw.
W Polsce występują znaczne złoża węgla, który w dużej mierze jest w stanie zaspokajać obecne potrzeby energetyki i ciepłownictwa w Polsce. Krajowe złoża gazu ziemnego i ropy naftowej nie są jednak wystarczające, stąd konieczność ich importu.
Na skutek transformacji energetycznej, w tym decentralizacji produkcji energii, będzie ulegać zmianie rodzaj nośników energii, miejsca ich wytwarzania oraz kierunki dostaw. Jeżeli mówimy o tak zwanym zielonym wodorze, wytwarzanym głównie w procesie elektrolizy, kluczowy jest dostęp do taniej energii elektrycznej dochodzącej z odnawialnych źródeł energii.
Czy to znaczy, że w przyszłości kluczowy dla naszej gospodarki będzie dostęp do taniej energii elektrycznej pochodzącej z oze?
Ostatnie opracowanie Hydrogen Europe podaje, że aż w około 70% koszt produkcji zielonego wodoru zależy właśnie od kosztów zakupu energii. Państwa o największym potencjale w zakresie wytwarzania taniej energii ze słońca to m.in. Australia, Arabia Saudyjska czy Chile, a w Europie są to m.in. Hiszpania oraz Włochy, gdzie istnieje możliwość produkcji taniego prądu w elektrowniach solarnych. Energia pozyskiwana z wiatru, mimo że nieco droższa niż ze słońca, również jest postrzegana jako kluczowy zasób do produkcji zielonego wodoru w takich krajach jak Wielka Brytania, Niemcy oraz Finlandia. Polska w tym względzie posiada również znaczny potencjał do wytwarzania energii elektrycznej z wiatru, w szczególności w planowanych instalacjach na Bałtyku. Energia z farm wiatrowych może niewątpliwie stać się źródłem zasilania dla krajowych instalacji wodorowych.
Okej, ale czy tylko zasoby energii elektrycznej mają tu kluczowe znaczenie?
Dobre pytanie. W procesie elektrolizy potrzeba też znacznych ilości wody. Minimum 9 litrów wody na każdy 1 kg wodoru. Dostęp do dużych zasobów czystej, słodkiej wody lub możliwości jej wytworzenia np. poprzez odsalanie wody morskiej jest więc również zagadnieniem różnicującym zasobność poszczególnych krajów i rejonów świata. Jak podkreślają naukowcy, nasze krajowe zasoby hydrologiczne niestety nie są szczególnie obfite. Mówi się nawet, że w przyszłości mogą nam zagrażać braki w zaopatrzeniu w wodę. Zatem w rozwoju gospodarki wodorowej w Polsce konieczne jest znalezienie rozwiązania na zapewnienie nie tylko taniej energii elektrycznej z oze, ale również znacznych ilości czystej wody.
Ciekawe, czy jest jeszcze coś, co powinniśmy wziąć pod uwagę?
Istnieje szereg czynników związanych z transformacją energetyczną, a w tym rozwojem gospodarki wodorowej, wśród nich polityczne oraz społeczno-ekonomiczne. Należy pamiętać, że obecny przemysł wydobywczy i energetyczny to znacząca część gospodarki wielu krajów, ogromna liczba miejsc pracy. Istniejąca infrastruktura, począwszy od miejsc pozyskiwania paliw kopalnych, np. na polach naftowych, poprzez ich przetwarzanie w rafineriach i dystrybucję, np. na stacjach paliw, będzie wymagała istotnych zmian, chociaż koniecznych dla zatrzymania globalnego ocieplenia, to z pewnością politycznie bardzo kosztownych.
Właśnie, czyli istnieje obecnie cała infrastruktura związana z gospodarką paliwami kopalnymi. Wykorzystujemy je powszechnie w transporcie, w energetyce, do ogrzewania czy w procesach przemysłowych. Powiedz, czy zatem w ogóle jesteśmy w stanie zrezygnować z paliw kopalnych? Czy widzisz możliwość zastąpienia albo zmodyfikowania istniejących technologii tak, aby były w stanie wykorzystywać wodór?
Jak najbardziej tak.
Chociaż, jak wspomniałem, nie będzie to łatwe. Istnieją już obecnie samochody osobowe zasilane wodorem, takie jak chociażby Toyota Mirai. Testowane są autobusy i lokomotywy produkowane również w Polsce. Na przykład lokomotywa manewrowa pokazana ostatnio przez firmę PESA na targach Trako w Gdańsku.
Tak, tylko brakuje nam jeszcze stacji do tankowania wodoru.
Obecnie w Europie istnieje ponad 140 stacji tankowania, a zgodnie z założeniami strategii zrównoważonego rozwoju transportu Unii Europejskiej ich liczba ma się powiększyć do 500 w 2025 roku i 1000 w 2030. Polska strategia wodorowa zakłada, że do 2030 roku będziemy mieli w Polsce co najmniej 32 obiekty tego typu, ale plany prezentowane przez krajowe spółki energetyczne mówią o ponad 50 obiektach tego typu pod koniec obecnej dekady.
W kontekście wodoru mówi się też o paliwach syntetycznych, które w pewnym zakresie mogłyby wykorzystywać istniejącą infrastrukturę.
Takie paliwa często określa się wspólnym mianem e-paliw, a po angielsku e-fuels. Są to paliwa wytworzone w różnych procesach chemicznych, których jednym ze składników jest właśnie wodór. Rozważa się ich wykorzystanie w różnych gałęziach gospodarki, na przykład w transporcie lotniczym.
Paliwa kopalne to jednak nie tylko transport, ale również ciepłownictwo czy przemysł. Jak wykorzystanie wodoru może pomóc w dekarbonizacji tych obszarów?
W zakresie ciepłownictwa istnieją już rozwiązania pozwalające na wytwarzanie ciepła z wodoru, np. w kotłach wodorowych lub w układach kogeneracyjnych opartych np. na ogniwach paliwowych. Tu również istnieją polskie firmy, które pracują nad rozwojem tych technologii. Zakłada się, że wodoryzacja przemysłu na wielką skalę zacznie się po 2030 roku. Jednak i na tym polu już teraz powstają pierwsze projekty pilotażowe zastępujące paliwa kopalne zielonym wodorem, takie jak na przykład uruchomiona niedawno huta zielonej stali w Szwecji, w której węgiel zastąpiono zielonym wodorem. Należy przy tym wspomnieć, że hutnictwo odpowiada obecnie za około 1/4 emisji dwutlenku węgla ze światowego przemysłu. A innym przykładem jest zastępowanie wodoru powszechnie wykorzystywanego w rafineriach, ale obecnie wytwarzanego głównie z paliw kopalnych, wodorem wytwarzanym w sposób ekologiczny w procesie elektrolizy.
Dobrze, wiemy już, jak wodór może nam pomóc w odchodzeniu od wykorzystywania paliw kopalnych. Przyjrzyjmy się może teraz, jak wodór wypada na tle alternatywnych źródeł energii. Mam tu na myśli w szczególności energię słoneczną i wiatrową. Jak wspomniałeś wcześniej, odnawialne źródła energii są bardzo ważnym składnikiem gospodarki wodorowej. Bezemisyjny, tzw. zielony wodór, powstaje w procesie elektrolizy, która jest zasilana energią pochodzącą z odnawialnych źródeł. Za największą wadę oze uważa się jednak fakt, że produkcja energii z tych źródeł jest mocno uzależniona od warunków pogodowych.
Tak.
Odnawialne źródła energii, takie jak słońce czy wiatr, są uzależnione od pory dnia oraz od aktualnych warunków pogodowych. W pochmurne i bezwietrzne dni produkcja energii z tych źródeł może być niewystarczająca do pokrycia bieżących potrzeb. W słoneczne i wietrzne dni natomiast powstaje problem z nadmiarem energii lub po prostu konieczność wyłączania takich elektrowni. Są zatem okresy, kiedy energii produkowanej jest za mało oraz okresy nadprodukcji, gdzie system elektroenergetyczny nie jest w stanie odebrać takiej ilości energii.
Naturalnym rozwiązaniem tego problemu wydaje się być magazyn energii, w którym można gromadzić energię do wykorzystania później, kiedy jest ona potrzebna. Obecnie mocno rozwijają się technologie magazynów bateryjnych, ale one mają też swoje wady. Czy mógłbyś na ten temat powiedzieć kilka słów?
Zgadza się. Istniejące rozwiązania bazujące na magazynach bateryjnych cechują się ograniczonym czasem magazynowania energii, zazwyczaj nie dłuższym niż kilka godzin. Ograniczona pojemność akumulatorów oraz ich ciężar ograniczają ich zastosowanie np. w ciężkim transporcie drogowym czy w lotnictwie. Należy też liczyć się z postępującym w czasie spadkiem pojemności baterii oraz problemami związanymi z ich późniejszą utylizacją. Dodatkowo do produkcji potrzeba znacznych ilości metali ziem rzadkich, których złoża są ograniczone i zlokalizowane tylko w kilku miejscach na świecie.
Czy zatem magazynowanie energii w wodorze może rozwiązać niektóre z tych problemów?
Możliwość magazynowania energii w wodorze wydaje się być całkiem interesującą alternatywą. Co prawda w procesie konwersji energii elektrycznej w energię chemiczną pod postacią wodoru, a następnie ponowna jej konwersja w energię elektryczną nie jest procesem bezstratnym. W zasadzie traci się znacznie ponad połowę energii. To jednak magazynowanie energii w wodorze umożliwia jej przechowywanie na dużo dłuższe okresy, dni, a nawet tygodni. Wodór można magazynować w sposób zbliżony do przechowywania gazu ziemnego, w postaci sprężonej lub skroplonej. Wymaga to jednak dość skomplikowanych i drogich instalacji. Można też wytworzyć z niego substancje, których przechowywanie jest dużo prostsze, jak amoniak, metanol czy właśnie paliwa syntetyczne. Znane są również pierwsze komercyjne zastosowania metod przechowywania wodoru w ciałach stałych oraz cieczach.
Dobrze. Inną wadą odnawialnych źródeł energii jest to, że cały czas relatywnie drogi jest prąd z oze, głównie ze względu na drogie instalacje, chociaż ceny, szczególnie fotowoltaiki, w ostatnim czasie stale spadają. Kolejny problem to nieduże moce wytwórcze oze w stosunku do całości zapotrzebowania, ale rozumiem, że wiąże się to też poniekąd z kosztami. Jak to wygląda w przypadku wodoru?
Na razie przeważająca ilość wodoru, to jest około 95% światowej produkcji, powstaje z paliw kopalnych, głównie z metanu, czyli z gazu ziemnego. Są to instalacje wytwarzające wodór na potrzeby procesów przemysłowych w rafineriach i zakładach chemicznych. Polska jest obecnie piątym na świecie producentem takiego właśnie wodoru, ale tak wytworzony wodór jest obecnie znacznie tańszy od wodoru zielonego. Szacuje się jednak, że wraz z rozwojem i upowszechnieniem technologii elektrolizy oraz wzrostem obciążeń finansowych związanych z emisją gazów cieplarnianych, w perspektywie kilkunastu lat wodór zielony stanie się konkurencyjny do tego wytwarzanego z paliw kopalnych.
A co z energetyką jądrową? Jest to źródło energii, mimo że nieodnawialne, to jednak zasoby praktycznie niewyczerpalne, a przy produkcji energii jądrowej nie wydzielają się gazy cieplarniane. Technologia jądrowa jest znana od lat, a energia elektryczna wytwarzana w takich elektrowniach jest relatywnie tania.
Dużo obecnie mówi się o planach budowy energetyki jądrowej. To prawda. Eksperci przekonują, że to jedyne bezemisyjne źródło energii, niezależne od warunków pogodowych. Tego typu obiekty mogą pracować na tak zwaną podstawę systemu energetycznego. Z drugiej strony jednak należy zaznaczyć problemy związane z tą technologią. Są to ogromne koszty inwestycji i długi czas budowy elektrowni jądrowej, konieczność składowania odpadów radioaktywnych, niebezpieczeństwo w przypadku awarii oraz niekiedy spory sprzeciw społeczny.
Czy technologie wodorowe pojawią się również w kontekście energetyki jądrowej?
W kwestii wodoru elektrownie jądrowe są postrzegane jako potencjalne źródło energii do jego produkcji w procesie elektrolizy. Rozwijane są, również w Polsce, technologie elektrolizerów wysokotemperaturowych o wysokiej sprawności, dedykowane m.in. do pracy w skojarzeniu z energetyką jądrową. Aktualnie trwa jednak jeszcze dyskusja, m.in. na poziomie Unii Europejskiej, czy taki wodór będzie można klasyfikować jako w pełni ekologiczny.
Podsumujmy zatem. Wodór jest powszechnym i praktycznie nieograniczonym składnikiem na Ziemi. Jest paliwem, które może wytwarzać energię elektryczną i ciepło w 100% bezemisyjnie. Jego wytwarzanie w sposób ekologiczny wymaga jednak użycia znacznych ilości energii pochodzących z oze i być może energetyki jądrowej, a także znacznych zasobów słodkiej wody. Wodór jest powszechnie stosowany m.in. w przemyśle i energetyce, znajduje też coraz szersze zastosowanie w transporcie oraz ciepłownictwie. Jest też doskonałym magazynem energii uzupełniającym istniejące technologie bateryjne.
<laughs> Poza tym jest jednym z ciekawszych słów odmienianych od jakiegoś czasu we wszystkich przypadkach, nie tylko wśród naukowców, ale również polityków i liderów biznesu. Naprawdę, wiele środowisk wiąże duże nadzieje z rozwojem technologii wodorowych.
Masz rację, wodór stał się bardzo popularnym słowem, łączonym w różne ciekawe związki frazeologiczne. Niektórzy mówią o rewolucji wodorowej, mamy strategię wodorową, porozumienie wodorowe, a ostatnio na horyzoncie pojawiło się nowe określenie konstytucja dla wodoru. Mnie najbardziej podoba się powiedzenie wodorowa gorączka złota. Ale zostawmy już może aspekty językowe i wróćmy do tematu naszej dyskusji. Poznaliśmy, jak duży potencjał ma w sobie wodór, zasygnalizowaliśmy pokrótce, jakie najważniejsze wyzwania stoją przed branżą wodorową, żeby ta technologia się rozpowszechniła. Będziemy się już powoli zbliżać do końca tego odcinka, ale chciałbym porozmawiać z Tobą o jeszcze jednej kwestii. Zakładając, że rzeczywiście stoimy u progu rewolucji wodorowej, jakie zmiany, oprócz korzystnego wpływu na środowisko, mogą zajść w naszym otoczeniu po przejściu w 100% na gospodarkę wodorową?
Możemy puścić trochę wodze fantazji, żeby podziałać na wyobraźnię słuchaczom, zainteresować ich tematami wodorowymi, a w konsekwencji zachęcić do słuchania naszego podcastu. Może zróbmy tak. Ja będę mówił jakieś hasło, a ty powiesz, czy to science fiction, czy może realna wizja przyszłości.
No okej.
Pierwsze. Samochód na wodę.
Wszystko wskazuje na to, że niedługo również w Polsce będziemy mogli tankować samochody wodorem. Być może również paliwami syntetycznymi, jak na przykład metanol, ale bezpośrednio wodą raczej nie.
Dobrze. A co powiesz na to? Prąd i ogrzewanie za darmo.
To również mało prawdopodobny scenariusz moim zdaniem, bo infrastruktura do wytwarzania energii elektrycznej czy produkcji wodoru zawsze będzie wiązała się z kosztami budowy i jej utrzymania. Prawdopodobne jest natomiast, że wraz z rozwojem modeli usługowych, zwanych wspólnie jako as a service, znaczną część infrastruktury będzie można wypożyczyć w modelu abonamentowym.
Okej, to numer 3. Wodór w każdym domu.
Dlaczego nie? Już teraz wielu ludzi wytwarza energię elektryczną w panelach fotowoltaicznych, zasilając nią swój dom oraz ładując samochód. Taką energię można by zmagazynować w wodorze, który później może posłużyć do ogrzewania czy jako paliwo dla długodystansowego pojazdu rodzinnego. Można też dostarczać wodór pod strzechy przy pomocy rurociągów, wykorzystując go bezpośrednio do ogrzewania domów. Takie rozwiązania od niedawna testowane są m.in. w Wielkiej Brytanii. W Polsce również rozważa się pierwsze tego typu inwestycje.
Dobrze. A teraz mój ulubiony punkt. Polska potentatem paliwowym opływającym w hydrozłotówki, tak jak dziś kraje arabskie w petrodolary.
<laughs> Musielibyśmy znaleźć jakiś złoty sposób na bardzo tanią produkcję zielonej energii elektrycznej, znacznie tańszą niż w innych rejonach świata. Niestety jednak wygląda na to, że nie mamy w Polsce aż tak korzystnych warunków do produkcji energii z oze. Możemy natomiast w dużej mierze uniezależnić się od dostaw surowców paliwowych z innych, zwłaszcza tych niestabilnych politycznie rejonów świata, co jest wartością samą w sobie.
Tak, zgadzam się absolutnie. No dobrze, a może chociaż polskie firmy będą globalnymi graczami w przemyśle wodorowym i będą odgrywać wiodącą rolę na tym rynku, będą eksporterami innowacji i nowych technologii wodorowych.
Tutaj jak najbardziej tak. Aktualnie Światowym Centrum Rozwoju Technologii Wodorowych jest właśnie Europa, a my jesteśmy jej częścią. Unia Europejska stawia na wodór, promując i dotując rozwój tej gałęzi gospodarki. Podążają za tym nasze programy krajowe i regionalne, wspomagające rozwój polskiej myśli technicznej. Posiadamy duże doświadczenie w produkcji wodoru na potrzeby przemysłu, a także wysoko wyspecjalizowane kadry techniczne, na przykład w szeroko pojętych obszarach technologii informatycznych. Mamy liczących się na rynkach międzynarodowych producentów autobusów Busów i pojazdów szynowych, którzy prezentują kolejne pojazdy wodorowe. Co więcej, liczymy, że z pomocą właśnie tego podcastu uda nam się dotrzeć do takich innowacyjnych firm i przedstawić Państwu ich spojrzenie na rozwój technologii wodorowych.
Na koniec mam do Ciebie ostatnie pytanie. Czy obecna moda na wodór wynika z troski o środowisko, czy raczej z szukania okazji na zarobienie pieniędzy w rodzącej się nowej gałęzi przemysłu? W skrócie, wodór to ekologia czy biznes?
To bardzo ciekawe i obszerne pytanie. Proponuję teraz zostawić je bez odpowiedzi, bo kończy nam się czas i od niego zacząć kolejny odcinek naszego podcastu.
Ten podcast powstał z naszej pasji do dzielenia się wiedzą i doświadczeniami. Jeśli spodobała Ci się tematyka, zachęcamy Cię do ciągłego poszerzania horyzontów, subskrybowania naszego kanału w Twojej ulubionej platformie oraz do kontaktu z nami przez LinkedIn. Jesteśmy szalenie ciekawi Waszych opinii i spostrzeżeń. Tymczasem dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnego odcinka.